Siemano, cześć, to Mickey Mickey i dzisiaj jest ze mną Andrzej.
Jestem Maciek. Nie no, od nowa nagrywam, chłopie. Chłop mnie nazwał Andrzej, ja jestem Maciek.
A dobra, idziemy sobie.
Od nowa to była tragedia.
Nie no, wszystko okej. Tylko ja się pomyliłem z jakimś Andrzejem.
Mama.
A tu ten Andrzej, a on się pomylił z tą Maciek.
Mhm.
<laughs> To jest moja krówka, ta duża.
Siema.
I właśnie będziemy robić upadki na hulajkach.
Hello. No.
Dobijamy sześćdziesiąt wyświetleń. Robienie kupenka. Dobra. Widzowie, ja pierwszy upadam. Potrzymaj kamerkę, włodarzu mój. No czekaj. Chodź, chodź. Musimy nagrać, jak ja jadę. Się w ogóle wygrebuję.
Czekaj. Muszę na chwilę do tutaj. Miejsce.
Wejdą dwieście osiem trzy. Lecimy na zaczęcia.
Łe. Tak leży hulajka. Tu, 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 tu. A tak leży Mickey. A co się wywaliłeś?
Zróbcie łapę w górę.
A co się wywaliłeś?
A jajko moje. Dobra.
Dobra, teraz ja.
Teraz Maciej Sztos będzie jechał.
Bierz, bierz.
Zaczekaj tylko, jak ja tam dojadę. Weź te paluchy mi z kamery.
<laughs> Nie wiedziałem, że mam paluchy na kamerze. Przepraszam, widzowie. Nie umiem za bardzo.
Je, jedliśmy ekipa lody.
Ogólnie to jest mój papierek, tylko Mickey ma w domu. A my jesteśmy ogólnie teraz.
Kurde, jak to jest?
No tutaj. Mickey ma w domu.
Nie, o.
Papierek.
A, jak to się robi? Kuźwa, jak to się robi? Widzowie.
On wróć. Dobrze widać? Dobrze, dawaj, niż nie pokazuj tego.
Dobra.
Nie pokazuj tego. Widać, że to są lody ekipy, już nie pokazuj.
Dobra, bla, bla, bla.
O, o.
Kupujcie Dino tylko.
I w żabce na ulicy.
Wypoczy. Ale wy nie wiecie, gdzie my mieszkamy, nie powiem.
Dobrze, trzymaj już to.
Maciek leci na motocyklu.
Piwo się napijesz? <laughs> Ja nie będę leciał na motocyklu.
<laughs> Oh no! Oh no! Oh no, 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 no. Oh No! Oh no! Oh no! No, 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 no! Oh no! Oh no! Oh no! No, no, no! Oh no! O, sorry. Co się stało, panie Andrzej? Maćku.
Yy, pęknięte kolano. Padłem na kolano.
Aś.
A kuci brać ci.
Jakiś Rusek czy Ukraiń? Chyba raczej Ukraiń. A... A, a, mam, mam. Taka robię. Dobra. Dobra, sztosie. Mam dla ciebie glebę do zrobienia. O, wczoraj ta drużyna jeździła i przegrała niestety dwoma punktami.
Mogę tego nie pokazywać, bo teraz, teraz wiedzą, gdzie, gdzie my mieszkamy.
No i co? Nawet mam tu nazwę Falubaz. Ale nie wiecie, jakim my numerem mieszkamy. Niektórzy mogą wiedzieć. Będziemy robić jakieś różne wyzwania, takie upadki challenge'owe. Jakieś... no dupa.
A takie.
A Maciek takie coś przed chwilą pił. <laughs> Maciek takie coś pił. Niestety Maciek pił ptyskie. Widzisz, na to moja hulaja. A to taka nubska hulaja <laughs> Maćka.
Nieprawda.
To jest nubska hulajka.
No, tam jest jego nubska baza. Nie ma. Znaczy wiem, że to nie.
U, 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 u.
Znaczy wiem, że to nie miejsce, nie Mikiego, tylko jakiś dziecko. Dobra. Dobra.
Dobra, masz, masz.
Będę robił, będę robił.
Albo i ty jedziesz.
No dobrze, co mam zrobić?
Nie, po prostu upadniesz tak mocno, że lekko się poruszy.
Nie no.
Start! Run, dun, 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 dun. Ah, ah, this fog is a this familiar face. Oh, we are me a familiar face.
Strasznie mnie żebra bolą. Teraz Maciek powtórzy powtórkę. Teraz Maciek powtórzy powtórkę tego upadku.
Jak się kupa.
No, lepiej nie wiem. No dawaj.
To jego hulajka. A to ten ofiara.
I pokaż jak to. No dawaj, pokaż jak upadłem.
<laughs>
Dawaj ofiarę. Dawaj. Upadek musi chyba może być taki.
Ty paluchem mi zasłaniasz tą kamerę jakimś środkowym palcem. Poka jeszcze. Zobacz jeszcze raz. Tak i tak.
Ogólnie całkiem. No nie, raczej nie będzie.
Komuś, komuś te.
No niestety Maciek niestety musiał pójść do kibla, niestety. Nie no, nie do kibla, tylko coś tam załatwić. Gdzie jesteśmy? Teraz ja robię jakiś upadek. Masz kamerkę.
Tu, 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 tu. Run, tu, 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 tu. A, a to start is my friend. Tu, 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 tu.
Ej, co ty mi paluchem kamerę zasłaniasz?
You can bring this you in pain.
I jakiś... Ej, no nie zasłaniaj!
Co jest już?
O, tak jest okej. Kamery.
No, on se łamie patyka. Odcinek łamie se patyka.
Poka- pokazać wam yy, mój upadek. O, i taki hek, i tak, i tak, i tak, i tu.
Mhm. I środki upadek.
No, troszkę mnie tyłem to
Czekajcie chwilę, robimy na chwilę sobie przerwę. Nagrywamy ponownie. Mieliśmy malutką przerwę.
Ładne, bo tam jest. Pokazać. Weź ten paluch. Teraz pan Michałski Maciek upada. Święta Matka Maryja.
Jeżeli to nie jestem Michalski.
Oh no! Oh no! Oh no, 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 no! Oh no! Zaczekajcie chwilkę przerwy. Oh no, no, no. Oh no. Oh no. No, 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 no. Oh no. Oh no. No, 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 no. Ooh, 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 ooh. F B I, F B I! F B I! Ła. Tak się demonstruje Andrzeja. No. Zobaczcie jego upadek.
Przepraszamy, kamera nas spadła.
O tak wyglądała gleba grubaska. Maćka.
Czekaj. Nie nagrywam to, hello. Dawaj, jeszcze raz.
Maciej Świątkowski tak upadł.
I, i płakał na ziemi, to musieliśmy zrobić przerwę.
Mhm. Mhm. Tak.
Tak, tak darmo, tak darł mordę, że o jacie, aż musiałem wezwać policję.
Tak na tak na. Daj mi na chwilę tę kamerę.
Kuź. Nie Borys na dworze?
Daj mi na chwilę tę kamerę.
Du, du, du. Co?
Nie.
Przeczytam to, co widzowie napiszą mi w komentarzu. Co ty powiedziałeś?
Co?
Ram, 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 ram. Teraz ja...
Układa ten.
Zaczekajcie, widzowie. Zrobię coś wolniejszego.
Nie patrzcie.
Dobra.
Nie widać chyba tego dobrze. O, tylko mnie widać fajnie.
Dawaj, ty masz.
Dobrze nagrywam?
Widać ci palucha.
A to start is my friend. Tu, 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 tu. Oh, the really to plane. Tu, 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 tu. Calling brothers lane. Nie patrzcie na to. Dobrze. Nagrywam od nowa. Dobrze, teraz Maciek mnie nagrywa.
Jaki Maciek?
Pomyliło mi się Miki.
Ej! Cześć Fabiś, jesteś nowym członkiem teamu. Przywitaj się! No, zgadnijcie, dlaczego on jest taki zielony.
Mamy tu malutki.
Bo jest po wojnie światowej. Co nie? Tak. Elo!
Dalej.